Siemka, dzisiaj kolejny odcinek z Dead Island. Dzisiaj jestem niestety już sam. No ale mam przynajmniej te wszystkie przedmioty, które zdobyłem podczas tego koopa. A mam nawet jeden punkt umiejętności, to sobie do czegoś dodam. Niech to będzie. Gdy wskaźnik furii nie jest pełen, przytrzymaj Z, aby aktywować tryb furii. To co? Dobra, to nieważne, bo już nie mam punktów, no ale dobra. Czego by tu zacząć? Szafka. Magnes znalazłem, dobra. To gdzie mamy... Znaczy, co mamy robić w ogóle? Do tego gościa, zdaje się, mam iść.
I've tried every... Meanwhile, I was afraid to even...
Jak widzicie, pominąłem spory fragment
Copacetic.
The tunnel leading to the town.
gry, ponieważ <laughs> grałem w koopie z Cane'em i z Fragusem.
If anything...
No i tak to już jest, że mnie wyrąbało gdzieś do przodu. Dobra, teraz zrobimy sobie to zadanko. Pojedziemy oczywiście autkiem. Naprawię sobie itemki, jak mam coś do naprawienia. Zabójczy lekki kostek. Niezawodny kij, którego teraz używam, też sobie naprawię. Niszczący kij baseballowy. Też kij zagwozdka się przyda też, bo jest dosyć mocny. Dobra, idziemy. No szkoda, że gramy sami. Następnym razem będziemy grali razem. Tak mi się wydaje. Ale następny filmik z koopa będzie za jakieś 2 tygodnie. Bo w następnym tygodniu nie będę nagrywać. Znaczy nagrywać z koopa w ogóle. Jak widzicie, nie koop jest dużo mniej ciekawy od tego koopa. Szkoda. Znaczy szkoda, że nie gramy w koopa. No ale dobra, da się przeżyć. Rozjeżdżam sobie zombiaczków. Wiecie, szyba mi się wybiła. No teraz muszę. Gdzie my teraz jedziemy w ogóle? Trzeba ogarnąć wszystko. Idzie ścierwo. Nie, pięknie. <laughs> Jak to mówi Chaven.
To jest chłopie, dobrze się bawię. Carmageddon. Zdobyłem osiągnięcie Carmageddon. Nie, pięknie. Wybacz mi, węże, że nadużywam twojego powiedzonka. No ale tak wyszło. Gdzie ja w ogóle jadę? Jakoś inaczej powinienem jechać chyba. Fuck. Dobra, zawracamy. To w ogóle powinienem chyba już wysiąść. Dobra, to wysiadam. Zobaczę, jaki level mają te zombiaszki. Kurde, jakieś przycinki znowu, no nie, nienawidzę tego. Skopię go ze schodów. Co to jest, 8. level? Ścierwo. Hell yeah! Triple rules. Tak jest. Zbieram sobie kasiorkę. Wiem, że miałem nie otwierać tych skrzynek wszystkich. U, 216. Ale jak widzicie, są różne ciekawe przedmioty, na przykład zapalniczka. To się na pewno przyda. Nie wiem do czego, ale na pewno się przyda.
Getting the hang of this.
Pierwsze kroki? Jakie pierwsze kroki? Ten zbir ma dużo HP. Kurde, to też jest zbir, dwa zbiry? To tak nieładnie. Dwa zbiry. Kurde, nie poradzę sobie. Trzeba zmienić giberę. A to jest mocniejsze.
Kurde, znowu mi przyłożył, no nie. Ścierwo. Trzeba by znaleźć jakąś beczkę czy coś. Ja pieprzę, znowu zginąłem, co za gówno. Znaczy nie zginąłem, tylko poleciałem. Muszę się niestety uleczyć. Teraz apteczką. Ale ta apteczka mało dała. Co to jest w ogóle? Jezus. Tylko mnie takie rzeczy denerwują, że się zatrzymują jakieś rzeczy, kurde. Jak uciekam albo coś. O nie, kurde. Głupi debil. On ma mój sierp w ręku. Bro. Ale mam dużo życia, ja nie mogę. Złamałem mu obie ręce, to fajnie. Zdaje się, że mu złamałem nogę. <laughs> Ręce mu najpierw... No, to jest chyba dobry sposób na zbirów. Ten jest lepszy. Przeszukajmy jeszcze to.
Let's hope there's something useful.
Już przeszukałem. O, punkty umiejętności mam do rozdysponowania.
Dobra, o, już mam 10. poziom, nieźle. Całkiem nieźle. Na 50, bo wiem, że jest 50. Czyżby tutaj było wejście? Chwileczkę. Dobra jestem. Ojejciu, coś czuję, że to będzie nieprzyjemnie. O ja. No jak widzicie, rozdział trzeci. Rozdział trzeci to tak w sumie nie za fajnie, bo ja nawet prologu nie przeszedłem. Oj, trzeba to będzie naprawić chyba. O, teraz takie informacje króciutkie. Będę robić, zagrajmy z Hard Reset. Jak również z Rage'a. Z Rage'a również będę robić. Zagrajmy. Tego najnowszego. Rufus S jest w pobliżu. Naciśnij J, aby dołączyć. Ojejciu.
Hey! Who are you? What are you doing here? I can see you through the cameras, friend. I'm with security. Name's Davis.
Muszę pozjadać te rzeczy. Jestem głodny. Sporo kasiorki zebrałem. Uhuhu. Nieźle. Zaraz jakiś zombiak dostanie w ryj. Myślę, że to będzie dosyć straszne, straszne, straszne miejsce. Jezu, boję się. Boję się tego, że się wystraszę i zabije mnie jakiś zombiak.
Let's see what we got.
All right then. I'll meet you in the lobby by the elevators. I'm coming to you now. Hang on.
Zębatki, aha, ja tam no ja przeczytałem pierwszym razem zabytki. 350 dolców, nieźle. To jest w ogóle chyba jakiś ukryty pokój, kurde. Patrzcie, ile botaników i w ogóle wszystkiego. Razor jest w pobliżu. Dołączyłbym, ale wiecie. Złamałem mu nogę. Let's see what we've got. Ciekaw jestem, który będę mieć level, jak już będziemy grać w koopie z Cane'em. Pewnie 51 na 50. He. Przyda mi się ten napój. To jest pewnie jakiś ten robozombiak, kurde. A, nie jest taki sprytny. Mike Davis. Ten zombiak na pewno żyje. Wiedziałem. Nieźle. Hardkorowe miejsce. <laughs> Dobra, zaraz kończymy odcinek, bo znowu nie będzie miejsca na dysku. Nie, żartuję, nie mam tak mało miejsca na dysku.
I'm right here. Good on you. You made it this far. Unfortunately, this is as far as you go. The security system has locked the doors. Now, I can still help you get through to the parking lot. But first you gotta promise me something. My partner Ken was trying to make his way here when he ran into a mob of those things.
If you find Ken, I'll tell you how to get to the parking garage, right?
Kena. Trochę, brzmi to trochę jak Kane'a. O Boże. Dobra, no to na tym miejscu kończę nagrywanie. Dzięki, że mnie oglądaliście. Subskrybujcie, jeżeli wam się podobało, dajcie łapki w górę. No to cześć wam. <laughs> Trzymajcie się.